Witam was wszystkich. Dzisiaj pokażę, że wam jak ktoś nie ma klawiatury na przykład. Ja sobie już jedną ściągnąłem i możecie sobie wybrać, jaką chcielibyście aplikację, żebym dziś nagrał grę. Oczywiście Messenger, Facebook odpada. Mi się bardzo podoba Dragon City, Battlelands na przykład, albo Brawl Stars, jakbyście chcieli. Możemy na przykład poglądać TikToka, ale to później. Na razie sobie pokażę wam to. Ja na przykład już sobie wybrałem jedną. Są różne, naprawdę różne rodzaje. Mi, mi się podoba ta strasznie z panterą, ale wybrałem sobie inną. Ta po prawej popularna. E, z tą czaszką, jeżeli ją widzicie. I z tymi palmami, co tam jest, nie wiem. O, albo ten wilk, o ten, ten wilk. Zaraz wam pokażę. O ten wilk. E, to mi się bardzo podoba też. Są przeróżne tu aplikacje. No i ja wam pokażę, jaką ja wybrałem sobie. O, na przykład jest Nike. Nie zauważyłem. Mi się podoba też różne to są fajne. O, przechodzimy dalej. No jest troszkę dalej. O, na przykład jest marshmello. Ten w hełmie, ktoś nie wie, kto to jest, to jest ten w hełmie. Okej, idziemy dalej. O, tu też jest ten marshmello. O, nawet jest maska tego. O, maska taka. Są różne, przeróżne. Mm, tu, tu jest klawiatura trzecia z marshmello. Ja wtedy przeleciałem troszkę dalej. I zaraz wam pokażę. O, tu są różne, przeróżne. Ja sobie tą wybrałem. Tą poprawię, na przykład tą, tą, tą z tym liściem zielonym pod marshmello. Możemy sobie przyjść do skórka tematyczna, na przykład fajne auto, nie widziałem tego. Fajne są, przeróżne, naprawdę. Polecam pobrać. Można sobie wybrać, jaką się chce. Naprawdę fajna aplikacja. Popieram. O, tu możecie kategorię sobie znaleźć. Na przykład ja lubię bardzo te animal, zwierzęta. Zwierzęta. Hmm. Coś mam słabego neta, ale to się da zrobić. Okej.
To do widzenia. Chyba coś się stało. Okej, do, na razie zapauzuję.